Ho, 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 majtkowie i majciarze. Witam w załodze XCHARLIE i zapraszam na pokład. A.
Jeśli narobiłeś lipy w Polsce i musisz zdupcać za granicę, a nie posiadasz żadnej poduszki finansowej, nic nie szkodzi. Możesz spieniężyć swój ekwipunek w błyskawiczny jak kangur sposób. Wystarczy tylko, że wejdziesz na stronę PIRATESWAP, a jeśli jesteś chociaż trochę charakterny, to użyjesz kodu XCHARLIE, który daje ci trzydzieści pięć procent bonusu do doładowania na stronę plus trzydzieści dolarów więcej do trzech pierwszych transakcji. Pozdro koty.
Siemano mordeczki, siemano, witam serdecznie na G cztery Skinsie, dawno nas nie było, bo wakacje, wakacje, ale wracamy, wracamy, maraton będzie filmów, maraton będzie live'ów, także dużo skinów do wygrania, myślę, że przygotujemy, trochę przygotowałem dla was, jak mnie nie było, także co, dziesięć procent przy każdym ładowaniu z kodem promocyjnym, wiadomo jaki kod promocyjny? Jak nie wiadomo, to wiadomo, z kodem XCHARLIE macie nawet więcej procent jeszcze, także mordeczki, pamiętajcie, dużo płatności macie skinami, wszystkim zapłacić tak naprawdę, G cztery Skins trzyma formę, także mordki, no zobaczcie sobie, tak? Wpłacajcie z kodem XCHARLIE. A my co? Luna Park, nowy event, także co? Przetestujemy sobie wszystkie skrzyneczki na pewno z tego eventu. Czy jakieś nowości nas tutaj czekają? Na pewno dużo nowości, bo mnie sporo nie było, ale co? Zaraz zobaczymy sobie, co tutaj jest ciekawego. Okej, Sin Pagos. Cały czas Pago króluje na tym G cztery Skinsie. Nie podoba nam się to, ale zobaczymy dalej. Zobaczymy dalej. Pyramid Case, okej. Zobaczmy sobie te Pyramid Case'y. P P L, P P L też może być. I Kinguin sobie zobaczmy. Tyle nas obchodzi w sumie z tych skrzynek. Tak, z tych, tych tak. A jedynie co jeszcze nas ciekawi, eventowe. A eventowe sobie przejdziemy do wszystkich po kolei. Dobra, zobaczmy ten Pyramid Case. sto dwanaście złotych, pierwsza skrzynia, lecimy. Stój, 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 stój! Leć, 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 znaczy się, wiesz. Kurczę, jakby człowieku sześć koła siadło z wejścia, to by było mocne. Mocne to by było za mocne. Kurczę, hydra. Prawie, prawie, prawie hydra by była. To by było dobre. Dobra, lecimy do kolejnej skrzyni. P P L, P P L, takie są teamowe skrzynki, także ej, duży, duży rodzaj jest, duży rodzaj jest, prawie kosa wyleciała. Ej, fajna skrzynka, po pięćdziesiąt ziko, po czterdzieści dziewięć ziko nawet, także lepiej. Okej, dobrze, fajnie siada skrzynia, P P L, P P L, fajna skrzynia. Powiem wam, że na razie się spoko zapowiada. Na razie spoko się zapowiada, otwieram dopóki będzie profit. Dobra, otworzę jeszcze dwa razy, Otwa-, otworzę dwa razy, dam szansę, bo... Oj, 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 bo czuję, że coś może zaraz tu siąść, naprawdę. Takiego, że chociaż podwoi trochę to. Potroi albo nawet dziesięciokrotność da. Ej, dobra, ładna skrzynia, zostawiam sobie ją. Zostawiam sobie ją, przekieruję sobie tutaj. Zobaczcie, jak siadło, jak siadło, no. Ile to kosztuje?
siedemset pięćdziesiąt dziewięć złotych. Bez tego trzysta sześćdziesiąt dziewięć. Dobra, lecimy dalej. Inwestycja, człowieku. Po dwie skrzynki lecimy. dziewięćdziesiąt sześć złotych. P P L, P P L, naprawdę dobra skrzynia. Stój! Stój! Kurde. Dobra, ostatni raz. I zobaczymy Kinguin jeszcze skrzynię. Kurczę, naprawdę ładnie siada, naprawdę ładnie. sto pięćdziesiąt sześć złotych, naprawdę ładnie. Pod profit leci, pod profit. Dobra, zobaczmy Kinguin, skrzynia Kinguin. Dosyć więcej skinów ma. Fire Serpent oczywiście. Tutaj coś normalnie chce, a nie może. Coś mi się wydaje, że chce, a nie może. Także jest szansa, że siądzie coś potężnego, wiesz? Wiesz, drogi widzu, widzu. Także <laughs> yy, czuję, że siądzie, to otwórzmy sobie jeszcze raz za siedemdziesiąt dwa ziko. Okej, Dragon Fire sto pięćdziesiąt ziko i możemy sobie jedną skrzynkę jeszcze otworzyć. Nieźle, nieźle. I Elite Build. Nieźle, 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 mordeczki, także ładnie. sto dwadzieścia trzy złote, dobrze. Lunar Case, powiem wam, że na razie spoko. Kinguin. I lecimy sobie Lunar Case'y teraz. Lunar Case'y od najtańszej do najdroższej skrzynki. Zaczniemy od najdroższej. Zaczniemy od najdroższej. I lecimy. sto dwadzieścia złotych za pierwszą skrzynię. Co tu jest fajnego? Jest sporo skinów. Zobaczmy, co nam wys-, no. Słabo, słabo. Ale liczmy, że zaraz się odkuje. Dajmy trzy szanse na każdą skrzynkę. Trzy szanse na każdą skrzynkę. I zobaczymy, czy będzie przepalenie teraz. Okej, stój, rękawice mamy, dobra. Odkuwamy to, sprzedaję od razu rękawice, odkuwamy to, mordeczki, dobra. czterysta dziewięćdziesiąt siedem złotych, dopiero pięćset mieliśmy, także... Dobra, otworzę jeszcze raz. Ostatnia szansa na tą skrzynię. Okej. Hydroponik jakby siadł, to by no... dwieście osiemdziesiąt osiem złotych, dobra, ładnie. Dobra, zostawię sobie tą skrzynię na koniec jeszcze, a przejdziemy teraz do najtańszej. Do najtańszej po pięć na pięć skrzyneczek od razu. pięć skrzyneczek, trzydzieści dwa złote, spoko, siadł profit teraz. Złoty czterdzieści, po trzy razy sobie będę otwierać. Okej. dwanaście złotych profitu, dobra, lecimy do kolejnych skrzyneczek, pięć skrzyneczek, siedemdziesiąt złotych. No, kiepsko, kiepsko. trzydzieści trzy złote, dobra, lecimy trzy razy, trzech razy sztuka. Okej. Okej, i tak mamy na odkucie się, także dobra. Okej, okej, okej. Już myślałem, że knife jakiś będzie w końcu, ale okej, trzydzieści trzy złote. Lecimy do kolejnej skrzynia. Stówka za flashcorn. To jest już kolejna skrzynia, czyli oto flashcorn za dwadzieścia złotych. I sto siedemdziesiąt osiem złotych, spoko, czyli raz możemy otworzyć. Okej, okej, okej. Ile? Ile? dziewięćdziesiąt jeden złotych, dobra, to jeszcze jedna szansa. Jedna szansa ostatnia na flashcorn. Okej, okej, stój, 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 stój. Kurczę, no niestety, dobra, ale ładnie, ładny, ładny skin, sto siedem złotych, dobra, ładny proficik jest, ładny proficik, po osiemdziesiąt złotych profitu skrzynki jednej. Także lecimy do kolejnej skrzynki. Hocus Dropus, Hocus Dropus lecimy, trzydzieści dwa złote, pięć skrzyneczek, ale najpierw sobie jedną otworzymy. Chatterbox za sześćdziesiąt jeden ziko, spoko. I lecimy, pięć skrzyneczek, sto sześćdziesiąt złotych. Ej, ładny proficik wychodzi nam, ładny proficik. Ładny proficik, dawaj rękawice.
sto czterdzieści złotych, dobra. Lekki minusik, ale lekki, delikatny. Dobra. Okej, okej. Nieźle, nieźle. dwieście pięćdziesiąt cztery złote, naprawdę, patrzcie, prawie już tysiąc złotych z pięćset zrobiliśmy, a w sumie to od stu, bo otworzyliśmy, wiecie. Sweet shot, sweet shot, sześćdziesiąt ziko. pięć skrzyneczek, trzysta złotych, lecimy. Oficjalne pięć skrzyneczek, hop. Łup, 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 stój! Szkurcze! sto trzydzieści złotych, dobra, dam szansę jeszcze raz, ostatni. Ten, ten Blue Steel tak, tak przekierowany było, daj, daj, dobra, dobra, jest dobrze, jest dobrze. pięćset dziewięćdziesiąt, pięćset dziewięćdziesiąt złotych, pięćset trzydzieści złotych, ładnie. Sprzedaję to od razu trzysta złotych profitu, osiemset mamy, dobra. I przechodzimy, mordeczki, teraz do ostatniej skrzyni za sto dwadzieścia złotych. Skin, skin cover. Zobaczcie, co tu jest ciekawego. Dosyć dużo skinów fajnych, ciekawych. Otworzę raz pojedynczo i otworzymy pięć skrzyneczek naraz. Dawaj, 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 dawaj! Ja pierdzielę, już by siadło, ile to? tysiąc czterysta, spoko, dobra. Otworzymy pięć skrzyneczek, mordeczki, sześćset ziko. Albo cztery, żeby sobie zostawić coś. Dobra, cztery skrzyneczki, mordeczki, wy zostawcie lajka, subskrypcję, widzimy się w kolejnym odcineczku. I trzy, dwa, jeden. X Charlie! Kurczę, dawaj to! Dawaj to! dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych, dobra, no z tym zostajemy, także dzisiaj lekki plusik jest, fajny dropik, fajny naprawdę dropik, a wy mordeczki zostawcie lajka, subskrypcję. Widzimy się w kolejnym odcineczku, pamiętajcie jaki kod promocyjny, kod promocyjny XCharlie, a wy co, śledźcie, bądźcie na bieżąco. Pozdro!